Dobra, hej, cześć, witajcie z Sister Kemer, ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę po długiej przerwie, ale dzisiaj chciałbym wam pokazać dwa easter eggi, które są na YouTube, z czego jeden jest w ogóle nieznany i ja go niedawno zauważyłem. Serdecznie zapraszam do oglądania, no i cześć. Numer jeden. Znacie takiego śmiesznego pieska, takiego śmiesznego mema, na którym widnieją różnokolorowe napisy pewnej czcionki? No tak, jest taki easter egg również w YouTubie. Po wpisaniu w wyszukiwarkę frazy Dodge Meme ukazuje nam się coś podobnego, tylko przy wynikach wyszukiwania YouTube. Fajna ciekawostka. Czasami to nie wychodzi, dlatego kawałek tego filmu musiałem zapożyczyć z innego kanału, link macie w opisie, ponieważ mi to zadziałało tylko raz, później odmiewało ze mną współpracy. Numer dwa. Easter egg w ogóle praktycznie nieznany, odkryty przeze mnie, może go znacie, ja jeszcze się nigdy nie spotkałem z nim. Na YouTubie jedynie, po prostu sam go odkryłem przez przypadek. Kiedy weszłem na mój filmik z Fidget Mokuru, coś przykuło moją uwagę. Czy wy też widzieliście fidget spinnera? Fidget spinnera, który się kręcił jako ładowanie. Naprawdę jest to bardzo ciekawe, nie jest to tylko w moim odcinku, nie jest to ustawione, po prostu w każdym filmie, którym tytule lub opisie, lub gdziekolwiek w tagach macie słowo fidget spinner, fidget spinnera, fidget spinners, no to wtedy znak ładowania zamienia się na ikonkę fidget spinnera. Jest to naprawdę bardzo fajny easter egg, który znalazłem przez przypadek. Sami możecie spróbować, nie wiem jak jest ze smartfonami, na komputerze to działa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapencję w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku i również tutaj wam się wyświetlają filmy, na które możecie wbić jeszcze, jak tu jesteście. No, Na to czekacie. No, ja tutaj sobie poczekam. Nie spieszymy się, pa.